Brutalna weryfikacja w Arabii Saudyjskiej stała się faktem, a Robert Lewandowski musiał przełknąć jedną z najbardziej gorzkich pigułek w swojej karierze, obserwując popis kolegów z perspektywy rezerwowego. Hiszpańskie media nie mają litości i piszą wprost, że jego nieobecność była niezauważalna, co brzmi jak wyrok dla legendy. To miał być wieczór, w którym F C Barcelona potwierdzi swoje mistrzowskie aspiracje i zrobi pierwszy krok w stronę obrony Superpucharu Hiszpanii, ale nikt nie spodziewał się, że ten krok zamieni się w prawdziwy huragan, który zmiecie z powierzchni ziemi rywala z kraju Basków, a przy okazji zepchnie na margines największą gwiazdę dumy Katalonii ostatnich lat. Stadion w Arabii Saudyjskiej stał się świadkiem absolutnej demolki i pokazu siły drużyny Hansiego Flicka, która w półfinale tych prestiżowych zmagań rozbiła kompletne bezradne Athletic Bilbao aż pięć do zera. Wynik ten idzie w świat jako manifest nowej Barcelony, Barcelony szybkiej, bezwzględnej i co dla nas najbardziej bolesne Barcelony radzącej sobie znakomicie bez Roberta Lewandowskiego na boisku. Popis Blaugrany z poziomu ławki rezerwowych niestety od pierwszego do ostatniego gwizdka sędziego obserwował kapitan reprezentacji Polski, który tym razem nie otrzymał żadnej nawet symbolicznej szansy na grę, co jest sytuacją bez precedensu w meczu o taką stawkę. Widok Roberta siedzącego w dresie i patrzącego, jak koledzy bawią się futbolem, był wymowny i smutny zarazem, stając się pożywką dla mediów z Półwyspu Iberyjskiego, które natychmiast wychwyciły ten nowy porządek w hierarchii Hansiego Flicka. Styczeń to dla F C Barcelona miesiąc upływający pod znakiem morderczego maratonu, nie tylko ligowego, ale i pucharowego, gdzie każdy błąd może kosztować utratę szans na trofeum. Oprócz rywalizacji w Copa del Rey mowa tu również o współzawodnictwie w Superpucharze Hiszpanii, które Blaugrana zainaugurowała dokładnie siódmego stycznia w Rijadzie. W rozgrywanym w Arabii Saudyjskiej półfinale Duma Katalonii nie dała żadnych szans ekipie Ernesto Valverde, pokazując futbol totalny. Największy udział w tym sukcesie miał tercet, który tego wieczoru funkcjonował jak dobrze naoliwiona maszyna. Fermin Lopez, młody Roony Bardghji oraz niesamowity Raphinha rozmontowali defensywę Basków na czynniki pierwsze. To właśnie Brazylijczyk Raphinha grał pierwsze skrzypce i okazał się absolutnym M V P spotkania, notując dublet i asystę oraz biorąc na siebie ciężar liderowania ofensywie pod nieobecność Lewandowskiego. Jego dynamika, technika i skuteczność sprawiły, że kibice zgromadzeni na stadionie i przed telewizorami ani przez moment nie zatęsknili za polskim snajperem, co jest chyba najbardziej bolesnym wnioskiem płynącym z tego spotkania. Niestety tym razem na boisku ani minuty nie zaliczył zarówno Wojciech Szczęsny, jak i Robert Lewandowski, co dla polskich fanów było sporym rozczarowaniem. O ile w przypadku Piqué taki przebieg zdarzeń był od początku niemalże w stu procentach pewien, ponieważ jego rola w zespole jest jasno zdefiniowana jako zmiennika, o tyle jeśli mowa o Lewym, to przed pierwszym gwizdkiem istniały niemałe i w pełni uzasadnione nadzieje, że przynajmniej dostanie on możliwość wejścia z ławki rezerwowych. Zwłaszcza że nie tak dawno w końcu przełamał swoją niemoc strzelecką i pokonał bramkarza w niezwykle trudnym i ważnym meczu derbowym ze Espanyolem, dając sygnał, że jego forma idzie w górę. Wydawało się, że Hansi Flick będzie chciał wykorzystać ten moment i dać Polakowi szansę na podtrzymanie passy nawet w wymiarze kilkunastu minut. Stało się jednak inaczej. Trener postawił na inne rozwiązania taktyczne i personalne, a wynik pięć do zera broni go w stu procentach, zamykając usta krytykom.
Lewandowski przesiedział cały mecz na ławce i musiał pogodzić się z rolą widza, co dla piłkarza o jego ambicji i statusie jest sytuacją niezwykle trudną mentalnie. Komentarze w Hiszpanii nie pozostawiają złudzeń i są brutalnie szczere w swojej ocenie. Dziennikarze zwracają uwagę na to, że Barcelona bez Lewandowskiego była drużyną kompletną, płynną i zabójczo skuteczną. Fernando Carnerero z prestiżowego dziennika Marca skomentował to znacząco i w sposób, który musi boleć naszego kapitana. Nieobecność Yamala i Lewandowskiego od pierwszej minuty nie była zauważalna na boisku, ponieważ dzięki znakomitej grze Raphinhi zdobywanie goli było czymś pewnym, zwłaszcza biorąc pod uwagę okazje, jakie stwarzały błędy bocznych obrońców Atletiku, napisał ekspert. To zdanie jest kluczowe. Stwierdzenie, że nieobecność Lewandowskiego nie była zauważalna, to najgorsza recenzja dla gwiazdy, która przez lata była fundamentem zespołu. Oznacza to, że drużyna nauczyła się wygrywać i dominować bez niego, inni zawodnicy potrafią wziąć na siebie odpowiedzialność za strzelanie bramek. Co ciekawe, Lamine Yamal mimo wszystko znalazł się ostatecznie na murawie w siedemdziesiątej drugiej minucie, kiedy jednak wszystko było już od dawna de facto rozstrzygnięte, a wynik ustalony. Lewandowski takiej szansy nie dostał, co może sugerować, że Flick wolał oszczędzać go na finał, albo co gorsza uznał, że w tym konkretnym meczu nie jest mu po prostu potrzebny. F C Barcelona jest w pełnym pędzie i wygląda na drużynę, która odzyskała radość z gry. Już czeka na kolejnego rywala w walce o trofeum. F C Barcelona wystąpi w wielkim finale Superpucharu Hiszpanii dokładnie jedenastego stycznia o godzinie dwudziestej, mając za rywala zwycięzcę drugiej pary półfinałowej, czyli albo Atletico Madryt, albo Real Madryt. Starcie dwóch zespołów ze stolicy Królestwa zaplanowano na ósmego stycznia również na godzinę dwudziestą i to ono wyłoni przeciwnika dla rozpędzonej Blaugrany. Niezależnie od tego, kto awansuje, finał zapowiada się pasjonująco, a pytanie o rolę Lewandowskiego w tym meczu pozostaje otwarte. Czy po takim popisie Raphinhi i spółki Flick zdecyduje się na zmiany? Czy Lewandowski wróci do składu na mecz o puchar, czy znów będzie musiał uznać wyższość młodszych lub będących w wyższej formie kolegów? Ta niepewność jest nowością dla Roberta, który przez dekadę był pewniakiem w każdym finale, w jakim brał udział. Warto nadmienić, że Blaugrana ma obecnie na koncie fantastyczną passę, która budzi podziw w całej Europie. Nie tylko od pięciu meczów nie straciła gola, co świadczy o żelaznej defensywie, w której swój udział ma cały zespół, ale też w ogólnym rozrachunku wygrała dziewięć kolejnych potyczek z rzędu. To seria, która buduje morale i pewność siebie. Hansi Flick stworzył potwora, który pożera kolejnych rywali. Ciekawostką historyczną, na którą zwrócił uwagę na portalu X Pedro Martin, jest fakt, że ostatnim menedżerem przed Hansim Flickiem, który zaliczył tak świetną serię w F C Barcelonie, był Ernesto Valverde, czyli obecny szkoleniowiec Atletiku Bilbao, który właśnie został zdemolowany pięć do zera przez swój były klub. Powiało pewną ironią losu, że to właśnie Valverde stał się ofiarą maszyny, którą teraz prowadzi Flick, wyrównując jego osiągnięcia. Ta statystyka pokazuje, jak wielką pracę wykonał niemiecki trener w krótkim czasie i jak skutecznie poukładał klocki w Barcelonie. Dla Lewandowskiego ta sytuacja jest testem charakteru. Z jednej strony może cieszyć się z sukcesu drużyny i awansu do finału.
Z drugiej strony jego ego sportowe musi cierpieć, widząc, że pociąg odjeżdża bez niego w roli maszynisty. Pięć goli wbitych tak silnemu rywalowi jak Athletic bez udziału najlepszego strzelca to sygnał, że Barcelona ewoluuje. Raphinha wyrasta na lidera, który potrafi wziąć sprawy w swoje ręce. Młodzi gracze tacy jak Fermin czy Bardghji wnoszą świeżość i bezkompromisowość. Lewandowski musi teraz udowodnić na treningach, że wciąż jest niezbędny, że wciąż ma to coś, co pozwoli wygrać finał. Mecz z Realem lub Atletico będzie zupełnie inny niż ten z Bilbao. Będzie bardziej taktyczny, bardziej zamknięty i być może wtedy doświadczenie Polaka okaże się kluczowe. Ale czy Flick da mu szansę? Czy zaryzykuje zmianę zwycięskiego składu? To pytania, które będą grzały hiszpańskie i polskie media przez najbliższe dni. Głośno po demolce Barcelony jest nie tylko ze względu na wynik, ale właśnie ze względu na to, co ten wynik oznacza dla przyszłości. To może być punkt zwrotny w sezonie, w którym Flick ostatecznie postawi na nową generację i szybki kombinacyjny futbol, w którym rola klasycznej dziewiątki ulega zmianie. Lewandowski musi się do tego dostosować albo zaakceptować rolę luksusowego rezerwowego. Hiszpańska prasa już wydała wyrok, pisząc, że jego brak był niezauważalny. Teraz od Roberta zależy, czy w finale sprawi, że jego obecność będzie nie tylko zauważalna, ale wręcz decydująca. Arabia Saudyjska może być miejscem, gdzie Lewandowski albo ostatecznie straci koronę w Barcelonie, albo odzyska ją w wielkim stylu w meczu przeciwko największemu rywalowi. Czekamy na jedenastego stycznia z niecierpliwością, bo ten finał da nam odpowiedź na pytanie, czy era Lewandowskiego w Barcelonie powoli zachodzi, czy może czeka nas jeszcze jeden piękny wschód słońca. Na razie jednak Robert musi przełknąć gorycz ławki i cieszyć się z awansu kolegów, którzy pokazali, że Barcelona jest wielka nawet bez swojego polskiego króla.